Fragment powieści Danuty Awolusi Blisko, coraz bliżej. Czyta autorka. Czas zaczęły odmierzać w kieliszkach wina. Róża wypiła ich 5 i właśnie opróżniała szósty. W końcu zrobiło się bardzo przyjemnie, a wieczór, którego się obawiała, stał się wspaniały. Gosia zabawiała ją anegdotami z pracy, które na rauszu wydawały się niesamowicie śmieszne. Raz przyszła do mnie babka, która mówi, że dochodzi późno. Pytam, w czym problem, a ona na to, że dopiero 15 minut po tym, jak mąż z niej wyjdzie. Rozumiesz? Orgazm z opóźnionym zapłonem. Róża zaczerwieniła się i z chichotem ukryła twarz w dłoniach. No ale przynajmniej go ma. No. Gosia wysiorbała kolejnego drinka. Na stole stały już 4 szklanki z topniejącym lodem i plastrami cytryny. A ty lubisz orgazmy? Zapytała bez cienia zażenowania, przełknąwszy wcześniej nachosa z guacamole. Róża podziwiała towarzyszkę za apetyt, sama była już tak pełna, że nie brała do ust nic poza trunkami. Czuła, jak zjedzony godzinę wcześniej makaron zaległ w żołądku. Ja? Ja? Ja ich w ogóle nie mam, wybuchła śmiechem. No co ty mówisz? Róża odstawiła z trzaskiem kieliszek i spoważniała. Nie jestem normalna, ale się z tym pogodziłam. Że co? Ale jesteś normalna. Każda kobieta jest normalna i piękna. Gosia wypowiedziała te słowa z wielką mocą, a więc musiała już wcześniej słyszeć coś podobnego. Ale ja uprawiam seks od ponad 16 lat i nigdy nie miałam orgazmu. To chyba coś jest nie tak, nie wmawiaj mi, że jest inaczej. I przyznaj, że rzadko to słyszysz, he? Uuu, to byś się, kochaniutka, bardzo zdziwiła, bardzo. Gosia uniosła wysoko brwi. Ale jeszcze częściej słyszę od babeczek, że są nienormalne. Przychodzą i mówią, nie czuję ochoty na seks, jestem nienormalna, zsikałam się, gdy miałam orgazm, jestem normalna, fantazjuję o seksie grupowym, czy to zaburzenie, jestem zboczona, albo moje wargi sromowe są brązowe, jestem obrzydliwa. Zasłoniła dłonią usta i cicho beknęła. Sorki za to. Ale wracając do tematu, to istna plaga. Kobiety tak o sobie myślą, a żyją w XXI wieku. O Jezu, serio takie masz zapytania? Codziennie. I na wszystkie odpowiadam, bo na niczym mi tak nie zależy jak na świadomości kobiet. Na moment zamilkły. Każda odpłynęła myślami w inną stronę. Róża uznała, że w końcu jest w stanie zdobyć się na wyznanie. To z nim tu przyszła, to po to spotkała się z Gosią. Chciała usłyszeć jej zdanie jako specjalistki.
Wiesz co, opowiem ci o czymś. Tylko nikomu nie wygadaj, dobra? Jak na spowiedzi w zakonie zamkniętym ze ślubami milczenia. Gosia uniosła rękę w geście przysięgi. Róża, pomimo alkoholu szumiącego jej w głowie, wstydziła się opowiadać o tym, czego była świadkiem. Córka mojej siostry, Ady, chodzi do naszego liceum. Pisze maturę w tym roku. O, fajnie, poznam ją? Nie wiem, nie o tym chciałam. Kiedyś, nie tak dawno temu, przyłapałam ją, jak robi to w toalecie nauczycielskiej. Wow, ma dziewczyna fantazję. No ale rozumiem, że dla ciebie to był szok. Robiła to sama czy z kimś? Słucham? Róża zakrztusiła się łyczkiem wina, który, jak jej się wydawało, zdołała przełknąć. No, ze swoim chłopakiem, Marcelem. Chodzą razem do klasy. Zmierzam do tego, że ona miała w trakcie taki dziwny wyraz twarzy. Strasznie mnie to uderzyło, o wiele bardziej niż całe zajście. Jakby ją bolało? Nie, jakby ją to nudziło. I jakby czekała niecierpliwie na koniec. Kurczę, szkoda. Taka młoda, a już ma niefajny seks. Widzisz, tu się kłania brak edukacji seksualnej w szkołach. Młodzi oglądają pornosy i są przekonani, że przeżyją coś podobnego. Spotkałam kiedyś babkę, która uważała, że jej facet powinien dojść kilka razy, tak jak na filmach. Nie mogłam jej przekonać, że tam montuje się sceny w taki sposób, by to tak wyglądało. Nie wiem, nigdy nie widziałam porno. Róża wzruszyła ramionami. Zauważyła, że sala lekko się kołysze, jakby nagle znalazła się na łodzi. Aha, nie ty jedna. Nieważne. W każdym razie, jak ją tak zobaczyłam, to pomyślałam, że ja muszę wyglądać tak samo. I to chyba moja wina, bo przecież ludzie lubią seks i mówią, że to super przyjemność. Cała ludzkość nie może kłamać. Oj Róża, to zupełnie nie tak. A jak? Za rok kończę 40, mam męża i chyba nigdy nie miałam orgazmu. Jak to wytłumaczysz? Wiesz, Boguś się stara, to nie jest tak, że on jest słabym kochankiem. Nikt tak nie twierdzi. Poza tym może miałaś orgazm, ale nie wiesz, jak go zdefiniować. Wiesz, orgazmy mogą być różne. Różne? Zamrugała oczami. Ogarnęło ją przyjemne wrażenie, że ta rozmowa wcale jej nie krępuje. Nic a nic. Mogła zadawać wszystkie pytania i na każde odpowiadać. Nic nie mogło sprawić, by poczuła się nieswojo. Fajnie było choć przez chwilę udawać odważną. No jasne, kobiety odczuwają je w różnych miejscach, niekoniecznie tylko w okolicy pochwy. Poza tym orgazm to jedno, a przyjemność seksu to drugie. Ja, moja droga, nie czuję nic. Królowa lodu, zimna ryba. Może mnie dotykać, całować, lizać i co tylko, a ja i tak nic nie poczuję. A wiesz dlaczego? Róża uniosła palec wskazujący w górę. Bo nie mam stref erogennych. Sama do tego doszłam.
Gosia zaczęła energicznie kręcić głową na znak, że się nie zgadza. Róża, nie, nie, nie. Wszyscy mamy strefy erogenne. To nie dlatego tak się dzieje. Przyczyna musi leżeć gdzieś indziej. Gdzie? O matko, trudno tak powiedzieć. To może być stres, wstyd, nieznajomość własnego ciała. Wiele rzeczy. Posłuchaj mnie. Pomogę ci, jeśli chcesz. No jasne, wykrzyknęła Róża i wybuchła kolejną krótką salwą śmiechu. Jak wytrzeźwiejemy, to zaczynamy. Jestem gotowa. Zacznijmy teraz, póki jestem pijana. Dobra, to już ci daję zadanie. Obejrzyj w domu swoją cipkę. Jutro. Cipkę? Róża zniżyła głos niemal do szeptu. Ale po co? I nie używaj tego słowa, jest wstrętne. Nie słuchałaś, jak do ciebie o tym mówiłam? Obejrzyj ją całą i nie martw się tak. Ona jest piękna. Musisz ją poznać bliżej.